Cześć, witajcie. W końcu mamy to. Eee, jestem w firmie Best Car Garage Krzysztof Dąbrowski, który jest fundatorem głównej nagrody w konkursie Fota Roku. Eee, konkurs już się zakończył, jednak e, covidy, nie covidy, e, prace nad nagrodą. Generalnie wszystko złożyło się na to, że trochę to trwało, ale jest. E, za chwilę Wam przedstawię całość e, nagrody. E, jeszcze raz gratuluję Tobie, Mariusz, za to, że wykazałeś się cierpliwością, nie naciskałeś, nie poganiałeś, przyjąłeś to z zrozumieniem i cierpliwie czekałeś. No więc dzisiaj jest okazja, odbieram nagrodę jak gdyby z, od Krzyśka. Pojawiły się jeszcze zdjęcia oczywiście na Green Zone, że można było spokojnie obejrzeć, a to tak zajawkowo chcę po prostu Wam pokazać pełną nagrodę. Przywiozłem ze sobą całą resztę też gratów, które wchodziły w skład nagrody i za chwilę Wam pokażę mm, główne trofeum. A więc Mariusz, nagrodą dla Ciebie główną jest ten oto Cadillac z pięćdziesiątego dziewiątego roku. Stan taki sobie, ale myślę, że jak go trzymasz, to na pewno ci ludzie dobrej woli, amkarowcy, ludzie, którzy kochają amerykańską klasyczną motoryzację, przepraszam, pomogą ci go odrestaurować. Samochód jest naprawdę mega zacny. Nie wiem, na ile kochasz klasyki, ale ci powiem, no Krzysiek zaszalał. No na dzień dobry musisz szyby, szybę sobie wymienić, ale trochę gratów jest w środku, więc ogólnie ci powiem, stary, gruba nagroda, nie? Kawał fury, skrzydlak, pięćdziesiąty dziewiąty, detale całe. E, widzisz, nawet masz pociski, że tak powiem, te słynne kierunkowskazy. Z tamtej strony niestety masz pęknięty, no ale to jest pikuś. E, transport e, jest po Krzyśka stronie, e, więc dostajesz po prostu tą budę, pięćdziesiąty dziewiąty rok. E, samochód jeszcze niedawno odpalał. Tylko broń Boże go nie sprzedawaj. Musisz go po prostu odrestaurować. I tyle. Ile to będzie trwało? To już w Twojej kwestii. Zacna nagroda, nie? Także gratuluję. Dobra, żartowałem. Oczywiście, że Ci Cadillaca nikt nie sprezentuje. Twoja nagroda. Idziemy do niej. No więc tak. Oczywiście kalendarz. Tradycyjnie. E, kalendarz jest e, z moją dedykacją. Nagroda w konkursie Green Zone Photo, Fota roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego dla Mariusza Lindert. Gratuluję, John Green. Eee, łycha też tradycyjnie. No i to, co przygotował Krzysiek.
To są oryginalne, nie jakieś tam chińskie kupione na AliExpress czy na innym badziewiu znaczki, tylko to są oryginalne znaczki po prawdziwych, zdemontowane po prawdziwych klasykach, autentyczne. Swoje ważą, są prawdziwe i są autentyczne. Naprawdę bardzo fajny zbiór. Osobiście żałuję, Krzysiek też, że nie udało się nic z Lincolna. No ale te też są fajne. No i masz jeszcze, yy, też wspominałem o tym, dorzucony model Forda Torino. To jest limitowana edycja, jeden z dwa tysiące szesnastu sztuk. E, ogólnie ciężko dostępny. Mm, limitowana to jest Mini Champsa, e, firma, z tego co kojarzę. E, no i to tyle. To jest cała Twoja nagroda. Na ten model dostaniesz jeszcze gablotkę, że po prostu jak sobie gdzieś postawisz to siebie na regale, na półce czy gdziekolwiek, to po prostu żeby Ci się model nie kurzył, możesz go przykryć gablotką. Jest dołączona gablotka, dołączone oryginalne pudełko. Model jest fabrycznie nowy, nieużywany, nie, nikt się nim nie bawił, także oto całość. Jeszcze raz yy, serdecznie Ci gratuluję. No i powodzenia w kolejnych edycjach. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Pozdrawiam.